Panie profesorze, czy 2023 rok będzie przełomowy dla nefrologii? Pytam w kontekście zapowiedzianego programu opieki koordynowanej nad pacjentami z przewlekłą chorobą nerek.
Tak, mam nadzieję, że tak właśnie się stanie. Zapowiedzi są dobre. W grudniu AOTMiT wskazał ministrowi zdrowia takie sposoby funkcjonowania w systemie opieki zdrowotnej, które pokrywają się z opieką koordynowaną, o którą walczymy od 5 lat jako środowisko nefrologiczne dla naszych pacjentów, nie dla nas, żeby nie było żadnej wątpliwości. Pacjentów z niewydolnością nerek jest strasznie dużo, 4,5 miliona. Musimy o nich zadbać. Musimy zadbać, sami nefrolodzy nie dadzą rady. Musimy to zrobić w sposób skoordynowany z diabetologami, kardiologami, lekarzami rodzinnymi, internistami, bo to jest ogromne wyzwanie dla nas wszystkich. Musimy takie ścieżki wytyczyć i takie zostały wytyczone. To wszystko jest opisane w formie pewnych algorytmów postępowania. Są na to odpowiednie leki po to, żeby pacjenci nie dochodzili do tego momentu, kiedy zaczyna się ogromna nadumieralność, to znaczy żeby ich filtracja nie spadła poniżej 45% normy, bo potem zaczyna się prawdziwa tragedia. Mamy sposoby leczenia, wiemy jak. Ministerstwo Zdrowia musi tylko wprowadzić odpowiednie rozwiązania prawne, administracyjne i finansowe.
A jak pan profesor ocenia dotychczasowy aktualną opiekę chorych nefrologicznie?
To tam, gdzie ona jest, jest dobra. Dowcip polega na tym, że jest rozczłonkowana nieprawdopodobnie, a pacjent jest kompleksowy, bo człowiek, który ma chore nerki, zaawansowaną chorobę nerek, ma chorą każdą komórkę ciała. I dostęp do specjalistów poprzez kolejki jest niezwykle utrudniony i właściwie ci ludzie nie mają swojego lekarza. Nefrolog powinien stać się takim centrum, który koordynuje szlak pacjenta w tej ogromnej gmatwaninie opieki zdrowotnej. Musi mieć jasne ścieżki i powiedzieć pacjentowi, idziesz do kardiologa, ale do tego, bo on ogląda pacjentów swoją chorobą, idziesz do laryngologa, bo on zna pacjentów swoją chorobą podstawową, którą jest choroba nerek, idziesz do gastroenterologa, bo on wie, jak to zrobić, albo ten lekarz robi chorobę wieńcową, robi zabiegi na naczyniach wieńcowych, bo w tej porcelanie, którą są naczynia wieńcowe wielu pacjentów z chorobą nerek, potrafi rzeźbić odpowiednio. My to wiemy, my wiemy, kto to robi, wiemy, kto to robi dobrze, no ale jak pacjent wpada w ogólne kolejki, to się gubi. Jest ścieżka dla DILO, jest dla onkologii, powinna być ścieżka DILN dla nefrologii, dlatego że choroby nerek zabijają tak jak nowotwór. Tak samo często i tak samo dużo życia i zdrowia zabierają społeczeństwu.